To co za sutki? Idziemy do mnie. Mojego męża nie ma w domu.
Ty już lepiej więcej nie pij. To ja jestem twoim mężem.
Może byś mi coś pomógł? Zrobił coś?
Mogę kroić.
No i co ty tak to łupiesz? Cienko ma być, zostaw to! Co jeszcze możesz?
Mogę nie kroić.
Tada!
A gdzie ty byłaś?
W salonie piękności.
I dobrze mówiłem, że dzisiaj będzie zamknięte.
Dzień dobry, koteczku.
Dzień dobry, kwiatuszku. Jak spałaś, żabciu?
Jak bogini aniołku.
To może kawusie, myszko?
Z chęcią, robaczku.
Wyglądasz cudownie, słoneczko.
Ty również, misiaczku. Dobra, przyznaj się, ty też nie wiesz, jak mam na imię. A gdzie ty się wybierasz?
A do kolegi idę.
Do kolegi.
Tak, do kolegi.
To pamiętaj, w takim stanie, jakim wychodzisz, w takim masz tu wrócić.
No to jedna.
Znacie to powiedzenie? Że w socjalizmie pokonuje się trudności nieznane w żadnym innym ustroju. I powiem wam, że w życiu wielu kobiet jest podobnie. Nie wierzycie? To patrzcie. Co się stało?
Nie dość, że nie mam w co się ubrać, to jeszcze szafa mi się nie domyka.
Podmuchaj parę razy. Tylko dmuchaj. Nie masz pierdzieć tymi ustami, masz tylko dmuchnąć.
No.
O! Mężem? To nie ma, to jest odruch. Widziałaś kiedyś taki odruch? Odwrót. Ja też potrafię.